WSB TV. Dzisiaj na naszej mapce mamy, że w Gdańsku będzie padało, wiało i ziębiło. Natomiast tutaj w Warszawie... Ja przepraszam, pan jest prowadzącym czy ja? Jak to pan? Nie, ja powiedziałem, tu jest Warszawa, to tu ma być Warszawa, jasne? Tu będzie pochmurno, szaro i buro, natomiast tu na Warmii ma... Co, Mazury też nie tutaj? Dobrze. Tu na Mazurach słoneczna pogoda, ładnie ciepło, natomiast na Podlasiu trochę przelotne opady deszczu. Tu wracając do naszego Gdańska mamy... To z tego, że mówiłem jeszcze raz o Gdańsku, nie można się powtarzać. Natomiast tu w Krakowie, proszę Państwa, przelotne opady śniegu i tu coraz niżej, niżej w górach mamy duże opady śniegu, centymetrów może 20-23. Wracając jeszcze do zachodniej części Polski. Gdzie jest to słoneczko, co nakleiłem na tą mapę? Dobrze. Jak kolega tu drugi odkleił mi słoneczko, jest przepiękna pogoda słonecznie, plus 20, minus 3. Także powiedziałem wszystko tak. Dobrze. Dziękuję bardzo za relację.